Od pewnego czasu w polskim internecie głośno mówi się o pewnej książce. Jej tytuł to Najwyższa Jakość, autor to Cacao DecoMorreno. Na wydanie tej pozycji zdecydowało się wydawnictwo Ekstra Ciemne. No dobra, podejrzewam, że nikt z was nie przeczytał tej książki, pewnie dlatego, że nie jest to książka.
Of course!
Cacao DecoMorreno to oczywiście nazwa kakao tworzonego przez firmę DecoMorreno, ale takiego prawdziwego kakao, nie słodzonych Nesquików. Opakowanie w pewien sposób może przypominać okładkę książki, zresztą jakby się zastanowić, to faktycznie ułożenie wyrazów może przypominać tytuł książki i nazwisko autora, do tego ten obrazek. Ale od czego się to zaczęło? szóstego czerwca na grupie facebookowej pięćset plus becikowe mops alimenty, pytanie odpowiedzi, pojawił się wpis pewnej pani Elżbiety, której najwidoczniej opakowanie kakao skojarzyło się z okładką książki. Dla śmieszków wrzuciła sobie post z zapytaniem, czy ktoś zna więcej książek tego autora. Post tej pani uzyskał ogromną ilość polubień i trzeba przyznać, że mem ten w ogromnie szybkim tempie podbił polski internet. Dosłownie w ciągu kilkunastu godzin trollowanie faktem, że opakowanie kakao to książka, pojawiło się wszędzie. Na fanpage'ach facebookowych, Kwejku, Wykopie i każdej możliwej stronie. Najważniejsze jednak jest, aby opisywane wrażenia po przeczytaniu książki jak najbardziej były zbliżone do opisu kakao. Najwyższa jakość została nawet dodana w serwisie lubimy czytać kropka p l, gdzie na ten moment ma ocenę dziewięć przecinek pięćdziesiąt dziewięć na dziesięć i ponad sto opinii. W serwisie tym ludzie się dzielą przemyśleniami po przeczytaniu książek i nie inaczej jest w tym przypadku. Polecam poczytać recenzje, niektórzy wspinają się tu na wyżyny trollingu, opisując książkę jako gęstą, mroczną, niekiedy gorzką. Oficjalny profil na Facebooku marki DecoMorreno zyskał ogromną ilość polubień. Ten fakt nie mógł pozostać bez zauważenia przez właścicieli firmy, dlatego uznali oni tę chwilową internetową modę za darmową reklamę i zaczęli często wspominać o swojej, w cudzysłowie, książce. Bardzo szybko, bo już ósmego czerwca, czyli dwa dni po tym jak mem powstał na oficjalnym fanpage'u DecoMorreno, pojawił się wpis zachęcający użytkowników do wymyślenia fabuły dla książki Najwyższa Jakość. Ze względu na ogromną popularność i darmową reklamę, jaką zyskała marka DecoMorreno, część osób zaczęła uważać, że cała ta akcja jest kontrolowana i została sztucznie stworzona przez firmę, co oczywiście oni sami negują. Do widzenia Państwu.
Ej, koleś, pożycz piątkę. Pożycz pięć złotych.
Bardzo mi przykro, ale większość pieniędzy wydałem w pobliskim barze na kakao.
A nie nasrało?